Rozumiem, jako nowy poseł. Witamy. Bardzo proszę.
Głosowałem przeciwko sprawozdaniu w sprawie równości płci w sektorze mediów. Nie dlatego, że my wolnościowcy mamy coś przeciwko temu, że przeciwko równouprawnieniu albo równości nawet. Nie, nie mamy nic przeciwko temu, żeby kobiety zarabiały tyle samo albo i więcej niż mężczyźni. Natomiast ta rezolucja idzie w kierunku siłowego wymuszania takich rozwiązań. To jest sprawą indywidualną między dwiema osobami, ile kto komu chce płacić, a nie rzeczą członków Parlamentu Europejskiego, żeby innych na ten temat pouczać. Ta rezolucja jest haniebna, ponieważ odwołuje się do stosowania przymusu w dziedzinie, w której nie ma na to miejsca, w dziedzinie stosunków umownych. Autorzy mylą równość z równouprawnieniem. Równouprawnienie jest czymś dobrym, ale równouprawnienie prowadzi do nierówności wskutek wielu różnych czynników, między innymi różnicach w zdolnościach i predyspozycjach różnych ludzi. Równość można wymusić jedynie przemocą i autorzy do, do tego się odwołują. Dziękuję.